Żółwie, ptaki, lwy, ślimaki.
Te ogromne małe jak robaki. Wszystkie lubią
Bawić się.
Bawimy się w zagadki naszej zwierzogromadki. Do siebie zapraszamy cię.
Zagadki, zwierzogromadki.
Co to za zwierzę?
Wiem, wiem.
To ptak! Nie!
A, a.
To motyl!
Nie. W dzisiejszym rysunku.
To małpa! Tak!
To tu, to małpa. Jaka małpa? Która to małpa?
To jest gibon. Gibon to rodzina małp. Teraz ty narysuj gibona. Gibon! Gdzie on się podział?
Prawa ręka,
To jest Yeti.
lewa ręka.
Ma 3 lata i jest gibonem.
Jedna stopa, druga stopy.
To jego mama Bonia. A to tata Gucio.
To fajny gibon.
Czy wyglądają tak samo? Nie! U gibonów chłopcy mają ciemne, a dziewczyny jasne futro. Ale kiedy są dziedziusiami, wszystkie mają futro jak mama. Prawda, Boniu? Yeti jest najmłodszy w rodzinie.
Dzisiaj w zagadce jest gibon, a nie ptak, a nie motyl.